Nasza ulubiona miejscówka i,
No kurczę, chodź tu. Okej.
i ładny okoń Antoniego.
No drugi dzisiejszego dnia, ale pierwszy był taki mniejszy, więc nawet nie pokazywaliśmy. No, spokojnie. Chodź tu. O. O. I skacze sam.
Hmm.
No, jesteśmy na naszej ulubionej miejscówce. No i w sumie druga guma. Na pierwszą miałem około dwadzieścia rzutów z jedną rybą. Na to jest może około dziesięć. Jest to kolor pełro, peł, perłowy z <laughs> pomarańczowym ogonkiem. Jest to główka, yy, no i do tego główka zero przecinek osiem grama od Savage Geara. Naprawdę spoko. Tym bardziej, że mają taki fajny stoper w pewnym momencie, gdzie e, fajnie tą gumę trzyma. Tym bardziej przy okoniach, które potrafią dosyć mocno ściągać gumę, jak się przekonałem o tym na innych e, główkach. Więc no nic, zobaczymy dalej.
No to spróbuj łowić. Ja w tym miejscu widzę, jak ty rośniesz z roku na rok. Parę centymetrów do góry. Powinieneś się tu oznaczać na, na pomoście, ile urosłeś. Przez jaki czas.
No w sumie.
Jedno, co ci zostało, to, to prowadzenie gumy, które mi się tak strasznie podoba.
Zauważyłem, że większość okoni nie jest teraz przy powierzchni. Może też przez ten gorąc, który jest od paru dni i no może to ciśnienie albo coś, ale widzę, że chodzą bardziej przy dnie.
A ja na obrotówkę nie mam nic niestety.
Dziwne. No ale ile tu jesteśmy? Niecałą godzinę jesteśmy, więc
Chcesz mnie pocieszyć, rozumiem?
jeszcze kupa czasu przed nami, więc spokojnie.
Dziękuję bardzo. Ja jestem spokojny.
No o, to dobrze.
Szczególnie jak wyciągasz kolejnego okonia. Nasze ulubione, nasz ulubiony gatunek, właściwie jeden z gatunków.
No.
Z opadu?
Ten uderzył? Jak?
Mhm.
Nie, ten z podbicia właśnie. Jak już właśnie ten akurat wyszedł mi z głębiny, ewidentnie gonił i dopiero jak wyciągałem, to uderzył.
Aha.
Przy wyciąganiu.
A ty zamienisz Natural Harta kiedyś na coś innego?
Raczej nie.
Raczej nie.
Raczej nie.
To dopiero w Borach Tucholskich albo na rzece Brda się zdecydujesz coś.
Na pewno nie. Hmm. Nawet jeżeli. Nawet jeżeli tam będziemy, to raczej nie. Ponieważ z tym kijem mam tyle doświadczeń, tyle ryb na niego wyciągniętego, że... I to niespodziewanych ryb, bo zdarzyło się nieraz, że wyciągałem ryby dużo większe przezna- niż przeznaczone na ten kij. No, on jest od półtora grama do ośmiu gram, ale no mimo wszystko jest ten, jakby to powiedzieć, mm, jest ten zapas po prostu na tej wędce.
Czy sądzisz, że jednak y, to będzie cały czas twoja taka koronna wędka, tak?
Tak.
Ale jeśli byś miał cokolwiek, y, y, to znaczy pomijam to, że w Lure Leaderze pozostaniesz, tak?
Zmieniać?
Przy wędkach Lure Leadera.
No tak, oczywiście.
Ale gdybyś miał zmienić, zamienić tą wędkę na jakiegoś grubszego zdecydowanie zwierza, to jaki model byś wybrał Lure Leadera?
Nie wybrałbym koniecznie, niekoniecznie cięższą wędkę, ale wybrałbym, yy, no mimo wszystko to jest jeden z lżejszych kijków, z tego co kojarzę, plus jeszcze jest do czterech gram, od pół grama i on jest naprawdę lekki, jest jeszcze lżejszy niż ten, a ten też ma niewielką gramaturę, gdzie podejrzewam, że, bo odpowiadając na pytanie, na jaki kij bym się mm, przestawił, byłby to
Mhm. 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 Tak, na, na co byś zamienił z, z grupy Lure Leadera?
mm, okej, byłby to Dominate od czterech i pół do dziesięciu lub coś w tym stylu.
Mhm.
A to jest chyba nawet ten kijek, jak dobrze pamiętam.
Ten, co ja mam w tej chwili, tak?
Mhm, dokładnie. A on jest od dwóch do dziesięciu. No i w sumie miałem okazję go troszkę testować właśnie tutaj, e, również na okoniach.
Mhm. Rozumiem.
I nie narzekam na ten kijek. Fajnie się sprawdzał.
No, ja pomijam to, żeby można było jakoś specjalnie narzekać na kije Lure Leadera, bo
No, dokładnie.
Wiesz, w Rockfisherze ja sam złamałem szczytówkę, ta szczytówka była właściwie nie tyle szczytów... Tak, złamałem sam koniuszek szczytówki, później dokleiłem tylko przelotkę i ten rock, ten Rockfisher sprawuje się idealnie.
Mhm. O,
To jest do pięciu gramów kijek, tak? Czyli teoretycznie ma mniejszy wyrzut niż twój.
no. Ma mniejszy, ale yy, wydaje mi się, że te kije są bardzo podobne. Oczywiście obydwa są ultra lightami, ale twój jest troszkę sztywniejszy.
Mhm. Rozumiem.
Mój jest bardzo miękkim kijem, a twój kij jest troszkę bardziej sztywniejszy, dzięki czemu
Ale chcesz przez to powiedzieć, że y, takie jigowanie, takie prowadzenie przynęt y, y, Natural Heartem jest lepsze? Jesteś, y, jesteś w tym momencie bardziej elastyczny i do różnych przynęt się możesz y, jakby dopasować?
właśnie niekoniecznie, bardziej mi by podpasował Rockfisher z tego względu, że y, sztywniejsza wędka pozwala nam właśnie na lepsze jigowanie. Oczywiście nie narzekam, no bo tak jak mówię, z tym kijem mam dużo doświadczeń i naprawdę polecam każdemu na ultralighta. E, Na mniejsze, na średnie okonie, na mniejsze, na ładne klenie, może i nawet na pstrągi. E, Ale naprawdę, no w sumie ten kij jest dedykowany pod pstrągi i klenie.
Rozumiem.
Mm.
Ale były i bolenie, i szczupaki, sanda, sandacz był taki ładny, konkretny, także to znaczy ja wiem, byłem naocznym świadkiem, więc tu co tu dużo mówić.
Ale i były i szczupaki, i sandacze. Dokładnie. Ale wracając do tematu y, tego Rockfishera, to dzięki właśnie temu, że ma na przykład wyrzut do pięciu gram, można, e, nie wiem, na przykład, tak jak mówię, większość wędek tu ma zapas, czyli na przykład można rzucić spokojnie sześciogramową czeburaszką lub tam główką jigową, gdzie faktycznie, no jakby ten kij jest na tyle to pozwala, że bez problemu można i złowić fajnego okonia i naprawdę dużo fajnych ryb pociągnąć dzięki temu zapasowi.
Zdecydowanie lepiej. Mhm. Tak. Mhm.
No i przede wszystkim no jest trochę twardszy, no to tak jak już mówiłem, że
No jest, jest, jest to, to masz rację, bo brałem twój kij. Natomiast wiesz, a co powiesz o długości Natural Hearta? No bo on jest krótki, to jest raptem niecałe dwa metry yy, i
on ma sto osiemdziesiąt pięć z tego co mi się wydaje.
albo sto dziewięćdziesiąt trzy, nie, nie, ja nie pamiętam dokładnie, nie chcę wprowadzać nikogo w błąd.
Jakoś tak.
Natomiast właśnie porównanie samej długości Natural Hearta do, do chociażby Rockfishera.
A dobra, jest tam po drugiej stronie, to nie tego, nie tego.
Nie, niekoniecznie wybieramy, ale...
To nawet do tego bym porównał, bo y, Rockfisher ma dwa metry dwanaście, coś koło tego, lub ponad dwa piętnaście, ale ten kij ma dwa, nie wiem, nie wiem dokładnie, ale na pewno ma ponad dwa metry.
Mhm. Mhm.
No i widać tą różnicę, tak? Tam jest różnica półtora przelotki.
Widać, widać. No to, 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 to jest też kwestia właśnie już, już w prowadzeniu przynęty ta różnica będzie, tak?
Tam przelotkę jednak.
Ale powiedz mi, bo, bo my jednak lubimy łowić na rzekach i to jest jeziora to jest przy okazji, tak?
Przelotkę ma z dziesięć. Mhm.
Jeśli już te rzeki są zmętnione, to jak, jakbyś...
Owszem, jeżeli bym miał mówić o rzeki, głównie natural hard, hard, yy, głównie miękka wędka, to jest jakby moje przekonanie się do, jak po po prostu dużej ilości łowienia na y, naturala na rzekach, wydaje mi się, tak jak na przykład na Roztoczu, y, to mimo wszystko tam były Wieprz, Tanew, na Tanwi jeszcze niestety nie łowiliśmy, ale, ale Wieprz, Tanew i co tam jeszcze było takiego?
Mhm. Tak. Mhm. Jakie rzeki, przypomnij, na Roztoczu? Nie, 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 nie mieliśmy okazji. Wrócimy tam na pewno. I ten zmeliorowany Sopot, że tak powiem.
Dokładnie. Ale nie, naprawdę, jak jeżeli chodzi o precyzyjne rzucanie, na przykład centralnie w cel,
I właśnie to, to odpowiadasz na moje następne pytanie, bo ty masz też przygodę z castingiem sportowym e, i, i przygodę z...
okej, tak, miałem przyjemność się z tym sportem spotkać i wcale tego nie żałuję.
Tak i, i...
Nawet y, każdemu polecam.
Teraz może brak czasu chyba bardziej, tak?
Jedynie brak czasu, no bo kończyłem ósmą klasę, no to jednak wiadomo, egzaminy i tak dalej.
Mhm.
Ale e, swoją drogą, tak jak mówię, na Roztoczy, na małe rzeki jak najbardziej natural hard. Z tego względu choćby nawet, że mm, tak jak też powiedziałem, że do precyzyjnych rzutów e, casting polecam każdemu, bo dzięki temu ta wędka pozwala na takie możliwości na takich małych rzekach, że załóżmy, że jest konar i pod tym konarem albo obok, żeby przeprowadzić wędką delikatnie przynętę, tak, i załóżmy, że tam siedzi pstrąg, gdzie pstrągi naprawdę lubią takie miejsca.
Tak. Mhm. Rozumiem.
Podejrzewam, że miękkie kije się najbardziej, najlepiej sprawdzają. Yy, nie łowiłem twoim rockfisherem na Roztoczu. I to nie, nie tego.
Ale, zdecy- ale widziałeś, jak ja łowiłem i y, nasze porównanie y, w precyzji rzutu, no to jest ogromna przepaść. Y, jednak ty jesteś doskonalszy w tym. Dobra, y, teraz y, nie chcę ci zabierać czasu i łów sobie, bo widzę, że trochę cię rozproszyłem.
Okej.
Y, później może wrócimy, a jak nie wrócimy, no to do zobaczenia może w następnym odcinku.
Dokładnie.
Antek po wymianie przynęty teraz poluje na wzdręgi, ale na wzdręgi na spinning. Zrobiła się tafla przy brzegu, ładna. A jesteśmy w miejscówce o nazwie tutaj lokalnej Mur Chiński. Jest to zabudowany mur w miejscowości Tęgoborze. Umocnienie. No, na tym murze się, jak widać, jest szeroki. Można spacerować sobie. Na, na górze też są ławki. A pomiędzy jedną częścią a drugą częścią muru prowadzi do wody slip. Także można łódki slipować. Antoni teraz założył na główkę jigową Savage Gear, o której wcześniej wspominał, założył robaka. Robaka to jest robak taki od,
Stefanow Fishing.
od Stepanow Fishing czy od, od Stepanow Fishing?
Mhm, właśnie Stefanowa.
No to musi być, <laughs> to, to nie wierzę, żeby nie była atrakcyjna dla ryb, jeśli chodzi o przynęty.
Miałem już wyjść, tylko wylądowało w kamieniu.
Znaczy widziałem, widziałem, dlatego zacząłem nagrywać, wiesz, i przenosimy się na schody, bo jest wygodniej. To nawet nie strategicznie, ale wygodniej.
Dokładnie.
I tu połowimy trochę.
Zobacz, tutaj.
No to rzucaj. Zejdę niżej, żeby nagrać. Ja bym proponował tobie w lewą stronę rzucić tam.
Wiem właśnie.
Bo podejrzewam, że jak okoń, to okoń będzie gdzieś w kamieniach. O, teraz w słońcu tą szczytówkę widać, jak ci drga. No teraz uciekłeś gdzieś za szczytówką, więc...
A już myślałem, że to tak jak wcześniej szczupak. Ale ładnie chodzą tu szczupaki. Zobaczymy dalej. Kawałek.
Idziesz tam dalej?
No. Idę na slip. Zobaczymy.
O, teraz zaczep jakiś, ale polowanie na wzdręgi nadal trwa, pomimo hałasu. No ale cóż, jezioro jest dla wszystkich, jakby nie było, tylko kwestia kultury. Na jeziorze jak na drodze. Już koniec? Po...
Nie, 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 nie.
Skończyło się polowanie na wzdręgi?
Nie, tylko po prostu ich szukam. Odpłynęły. Muszę iść zobaczyć w tą stronę. Ale spokojnie. Za chwilę przypłyną. <clears throat> O, są tu.
Ja je widzę, właśnie to samo miałem powiedzieć, że... No. O, proszę.
Miałem.
Miałeś coś jak na kiju.
To jest ten problem w wzdręgach, że one mają mega małe pyszczki. I to jest minus, bo ciężko je zaciąć. No ale
No.
tak już musi być. Ewidentnie.